Do meczu jeszcze trochę czasu, ale na trybunach już czuć wzbieraj. Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy czekali na ten mecz. Komentować dla Państwa mecz mają przyjemność Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. Reprezentacja Polski kontra Niemcy.
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Piłka oddana przeciwnikom. Oj, świetne, prostopadłe zagranie. Znalazł go tym podaniem niebezpiecznie. Gol! Lewandowski! Przepięknie się złożył do tego woleja. Brawo, Robert!
Widzimy raz jeszcze, jakie ładne to było wykończenie. Cierpliwość i mądre decyzje w ustawieniu pozwoliły dobić tę piłkę i mamy bramkę.
Znowu gramy. Rywale odskakują Niemcom na jednego gola.
Die Nummer neun.
Kroos. Jest komu podać. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Robert Lewandowski. Ależ teraz podanie w uliczkę. Gra przerwana. Był tam jednak spalony.
Naprawdę o włos. Tym razem zdecydowały centymetry. To było bardzo groźne podanie. Muszą mieć się na baczności.
Ależ to było wejście. To mogła być bramka. Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Z poświęceniem i skutecznie. Udało się odzyskać piłkę po walce. Podanie do Zielińskiego. Lewandowski będzie groźnie. Gra wstrzymana. Był spalony.
Für ein Beispiel debiutancik udzielili Ukrainy.
Wrzuca piłkę w pole karne. I po akcji, aż szkoda.
Vielen Dank.
Traci piłkę po tym wejściu. Obu drużynom bardzo trudno jest teraz opanować środek pola.
Może teraz dobrze dograć do partnerów. Odbiera czysto w polu karnym. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Uwaga, teraz może być niebezpiecznie. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. Zupełnie nieudane to podanie. To będzie out. Musiala. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Za chwilę się przekonamy, czy rozmowy w szatni pomogą Niemcom nadgonić jedną bramkę. Skutecznie teraz odbiera, przejmują posiadanie piłki. Antonio Rüdiger. Z piłką Robert Lewandowski. Lewandowski, będzie groźnie! Lewandowski! Postrach bramkarzy! Koszmar obrońców! Pan piłkarz, co się zowie?
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
dwa do zera, gramy dalej.
Die Nummer neun, Robert Lewandowski.
No nie, przecież to jest nieprzepisowe zatrzymanie tak obiecującego ataku.
Nicht mehr im Spiel.
Kartka za to zagranie nie będzie dla mnie żadnym zaskoczeniem.
Maximilian Mittelstädt.
O, i to Zalewski! Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Pewnie w obronie. Teraz akcja skrzydłem w wykonaniu biało-czerwonych. Decyduje się na strzał! Skutecznie.
Nie interweniuje i wybija piłkę. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Akcja wciąż trwa. Znowu gol! Czy ten zespół w ogóle da się zatrzymać? Prowadzą różnicą trzech bramek.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę.
Zaczynamy ze środka boiska. Polacy z miażdżącą przewagą trzech bramek.
Zehn. Piotr Zieliński.
Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Andrich. Kimmich. Zdecydowane, twarde wejście teraz. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Ciągle pachnie bramką. I będzie rzut rożny. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Musi teraz grać pod presją. Sędzia stosuje korzyść, pozwala Niemcom kontynuować akcję. Ale akcja nie przyniosła niczego, więc sędzia wraca teraz do faulu. Będzie rzut wolny. Rüdiger. Joshua Kimmich. Do końca. Zostało już tylko pięć minut. I mamy stratę. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Obrona musi teraz jak najszybciej wracać. I bramkarz górą. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Wrzutka z rogu nieudana, wprost do bramkarza. Proszę Państwa, końcowy gwizdek kończy dzisiejsze zawody.